Proszę Państwa, trwa pokaz Krav Maga. Fantastyczne. Pani bije pana. Zapraszamy tutaj wszystkich do nas. O, jak oberwał strasznie. Gratulacje.
Gdyby nie ja, to byś tam stał.
Kopnij łysego! Kopnij go!
Zapraszamy do naszej fotobudki, gdzie bezpłatnie można zrobić sobie zdjęcie w wyposażeniu taktycznym oraz wybraną repliką. Po czym zapraszamy na strzelnice airsoftowe przygotowane przez Gunfire kropka p l, grupę G S R, Asteco kropka p l, grupę P S F. Można tam przejść szkolenie ze swoich umiejętności strzeleckich oraz porównać wyniki. Serdecznie zapraszamy!
Uwaga, uwaga, zapraszamy Państwa do stanowiska training składu miesięcznika Arsenał. Można tam obejrzeć bardzo ciekawe jednostki broni palnej A K w różnych wersjach oraz karabinki typu A R piętnaście. Serdecznie zapraszamy tutaj niedaleko strefy e, strzelnicy.